Hej moi kochani, dzisiaj nagram dla Was o elektromagnesie. Dlaczego bardziej jest korzystniejsza opcja na łańcuchach niż na sztywno. I dla mojego specjalnego widza, a jest nim kobieta o imieniu Ewcia, nagram jej co, co jest sercem elektromagnesa, że on łapie jak klej. <laughs> Także najpierw tutaj opowiem, jakie są plusy, minusy zastosowania łańcuchów, a jak jest na sztywno. Także tutaj średnica tego koła, aha, sorry, że to takie ufajdane, nie ma czasu umyć, a niedawno jakiś wyciek był z chwytaka i trochę zaświniło, mniejsza z tym. Teraz średnica tego kółeczka to jakieś pięćdziesiąt centów, łańcuchy sześćdziesiąt siedemdziesiąt długość ich oczywiście. To jest taka optymalna długość, bo za długie, jak będą bardzo długie te łańcuchy, to będzie znowu ten magnes nam, będziemy rozładowywać długą szynę, będzie nam bardzo uciekał i ciężko będzie tym chwytakiem uspokoić, opanować, żeby nam gdzieś tam ta szyna nie uszkodziła na przykład samochodu, jak będziemy plandeką. Także, no i za krótkie też nie, bo też będzie zaś bardzo sztywne. Troszkę będzie, zaczniemy manewrować tym chwytakiem i to też będzie bardzo czułe na obrót. Także to jest optymalne, sześćdziesiąt siedemdziesiąt centów i kółko właśnie takie nie mniejsze, bo wtedy te zęby będą nam uciekały spod tego kołnierza i nie będzie też komfortowa praca. Plusem jest tego, że ten magnes na łańcuchach nam się ułoży jak chcemy. Możemy nim manipulować na różne sposoby. On nam się będzie poddawał, bo jest elastyczny na tych łańcuchach. Możemy złapać długą szynę, nie wyważyć sobie dobrze, ale on nam się przekrzywi, ale nie puści nam tej szyny.
bo wtedy te łańcuchy będą puszczały i nie puści magnes. Kurde, ale wieje, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Druga taka sprawa, jeżeli byśmy mieli na sztywno ten kołnierz, ta rura będzie szła tutaj do końca i będą tak trzy lotki wychodziły od tej rury. I teraz tak, mamy na sztywno ten chwytak, tak jak tutaj widzicie, trzyma pazurami. I każde uderzenie gwałtowne powoduje, że tutaj te zęby trą, jest tarcze duże i cała ta siła, ten chwytak wali po magnesie. To jest bardzo duży minus. Na ani razu jeszcze nie uderzyłem chwytakiem o magnes, mając właśnie zastosowane łańcuchy. Druga sprawa, bardzo duże jest tarcze tutaj. Tutaj jak miałem na sztywno, trzeba było napawać kolejny, spa, przyspawać kolejny pomocniczy kołnierz, bo tu się po prostu wycierały dziury. Potem nagram jeszcze filmik o napawaniu, bo też się Ewcia pytała o napawaniu. Bardzo mnie to cieszy, że kobieta interesuje się takimi rzeczami. I tak wygląda. No na sztywno, jak będziemy mieć na sztywno, będziemy łapać jakąś szynę długą, jakąkolwiek, to wiadomo, <laughs> będzie, nie ucieknie nam, bo nie ma możliwości, bo wtedy jest to całe sztywne. Tylko jeżeli będziemy manewrować obrotem chwytak, <clears throat> od chwytaka, wtedy to będzie pracować. Ale nie ma wtedy możliwości, że nam coś ucieknie. To jest jedynie taki plus tego, nie? No a tak nie będziemy, mamy magnes na sztywno, nie będziemy mogli nim manipulować sobie tak, jak chcemy. Pod takim kątem, czy pod takim, no będzie problem, bo wtedy tu te zęby będą hamować. Cały ten chwytak, stojak, który tu będzie, będzie stawiał opór. Nie postawimy sobie na przykład do pionu. Możemy do pionu nawet w tej na łańcuchach postawić magnes, nie ma problemu. Elegancko się rozkłada taki magnes na, nie wiem, na luźnym materiale. Układa się fajniutko. Na, z kołnierzem jest już problem. Także inaczej sprawa wygląda, jeżeli mamy sam żuraw bez chwytaka, a jest tylko zamontowany elektromagnes, to na długiej szynie przy rozładunku, no, no nie widzę tego. Jakiś yy, hakowy musiałby stać z kijkiem i tymi szynami manewrować, bo nie jesteśmy w stanie użyć rotatoru, obrotu, wtedy szyna nam ucieka, no, no jest bajka wtedy, <laughs> ekstremalna bajka. Także to chyba wszystko, co tu miałem powiedzieć o tym kołnierzu i tych łańcuchach. Także jeżeli macie dwa elektromagnesy na sztywno, proponuję spróbować sobie na łańcuchy. Można kupić za testem takie łańcuchy lub gotowe kołnierze i zobaczycie, jaka jest różnica. Także to tyle. A teraz powiem, co jest sercem tego magnesu, elektromagnesu. Widzimy się za chwilę.
I teraz tak, tu mamy serce, serce elektromagnesu. I teraz tak, przez całe to ramię, tam gdzieś, idzie przewód elektryczny. I on sobie tutaj idzie, idzie i tak dookoła i sobie tutaj do tej skrzyneczki, do tej prądnicy. To jest serce. A żeby to serce chodziło, musi być napędzane przez te paski klinowe. Tu wchodzi szajba z silnika. Niektórzy mają taką szajbę, którzy wypuszczają, to jak teraz syf, <laughs> bombę biologiczną. I tu mamy trzy paseczki. O, pasowało podregulować, bo ten jeden luźny. Trochę luźny. Dobra. Trzy paski dla bezpieczeństwa. Jeden to za mało, bo jak nam szczeli, nie działa wtedy elektromagnes. Jeżeli mamy trzy, nawet dwa, bo w tamtym w jedynce yy, mam dwa. Ale jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żeby dwa paski mi szczeliły. Ani, ani jeden mi w sumie nie szczelił. Ani jeden mi w sumie fu, nie szczelił. Były fest spękane, ale ani jeden nie szczelił. Także wiecie, szczela jeden, zawsze mamy jeszcze dwa. I teraz tak, tu jest bardzo ważny pasek klinowy od chłodzenia silnika. Tu jest napinacz. Tu mamy krańcówkę. Jeżeli się zrywa ten pasek klinowy, załącza ta, ten napinacz opada i załącza nam tą krańcówkę. Dostajemy sygnał w kabinie, jest tam taki brzęczek i informuje nas, że nie ma chłodzenia. Tu jest cały ten wentylator, który zasysa powietrze na silnik i nam chłodzi. Tu jest od alternatora pasek. Tak, tutaj nie wiem, pokażę wam tą tabliczkę. Nie wiem, czy będzie widać, bo W D T R C pisze, że od stu dziesięciu do ponad czterystu woltów prądu stałego wytwarza nam ta prądnica, ale żeby ta prądnica działała, musimy mieć taką skrzyneczkę, gdzie są bezpieczniki, gdzie są czasówki. Yy, tu chyba będzie główny bezpiecznik, który wybija całkowicie, żeby nam gdzieś nie spaliło prądnicy, jak dojdzie gdzieś do zwarcia tam. Także tu wam za dużo nie powiem na ten temat, bo się na tym nie znam, ale wiem, że jak kontrolki nie będą świecić, to znaczy, że coś tu w skrzyneczce lub ewentualnie jak tu nie, no to szukać gdzieś na przewodach elektrycznych. Może być przewód przerwany lub bezpiecznik. Także tak to wygląda.
Ta skrzyneczka to jest cały mózg operacyjny naszej prądnicy i to wszystko wtedy nam działa elektromagnes. Także Ewo, to dla Ciebie o elektromagnesie. Aha, bo sobie teraz przypomniałem, że Ty tam pisałaś chwytak z końcówkami magnetycznymi. No nie byłoby to sensu, żeby chwytak był z końcówkami magnetycznymi, i zwłaszcza gdyby były te końcówki na non-stop, tak jak magnes neodymowy, neodymowy, który non-stop łapie. No bez sensu, bo gdzie byśmy nie siedli, to by nam złom niepotrzebnie łapało, tak jakby przy jakiejś segregacji czy coś, a na <laughs> elektromagnetyczne no tym bardziej nie widzę sensu, skoro można podpiąć elektromagnes. No ja tak widzę, nie znalazłem czegoś takiego, tym bardziej, że, że to by musiało być coś odporne, bardzo odporne na uderzenia. A co do napawania zębów, to Ci za chwilę powiem. To tyle o elektromagnesie. Trzymajcie się, kochani. A tak wygląda sprawa z chwytakiem, z jego napawaniem. Tu co wam pokażę. Zatrzymamy, bo się buja troszeczkę. O, zobacz, zobaczcie. Te krawędzie łapią stopkę szyny. Teraz podwójnie zobaczcie. One już są tu tak wytarte, te krawędzie. Jest mi coraz gorzej złapać. One się tak trzyma ino ino ta szyna. Żeby złapać ją podwójnie, dwie stopki, no jest ciężko, wysmyka się to, wyszczeliwuje. Tu wszystko te krawędzie by trzeba było nadlać jeszcze, bo one były napawane ostatnio. I ty się tam, Ewcia, pytałaś, bo to jest, no to jest super chwytak do łapania bez tego zęba piątego, bo wtedy ten piąty ząb tu się zachodzi i on psuje całą robotę. Nie bylibyśmy tego złapać. Jego ułożenie nie pozwoli na, na takim, jak teraz jest tu złapany. Yy, pytała się tam z napawaniem, jak często. To wszystko zależy, jaki jest gruby materiał, z jakiego grubego materiału jest wykonany te pazury. Yy, do takich, można by powiedzieć, precyzyjnych robót, jak tu, że chcę złapać sobie szynkę i szybko ją wyzbierać, oddzielić. No jest troszkę uciążliwe, jeżeli jest tak dość wyrobione mocno, jak tutaj widać. Tak, żeby pasowało to napawać. Yy, jako do złomu nie przeszkadza w niczym. Jeszcze da radę wyłapać jakiś tam drobny złom.
Ale tak do złomu nie, nie ma problemu. To nie trzeba, na, nie ma tam jakiegoś znaczenia, żeby to, nie wiem, co, co miesiąc napawać, bo, bo tu ten. To chodzi tylko o taką perfekcyjną, że tak powiem, robotę. To, to jest ważne. Druga sprawa, jak już zaczną się tu otwory, dziury robić, no to jest dupa. Jest dupa, bo to samo napawanie nic nie da. Najlepsze jest, jak mamy te w wózku widłowym, te zęby, te widły, świetny materiał na to. Tu zawsze, jak to już nie wytrzyma, jak to się już zedrze na maksa po iluś tam latach, wsadzić, upalić, wyszlifować, zaspawać porządnie. To jest materiał nie do zdarcia. W tamtym fuksie tak mam zrobione. Jest super sprawa, bo przecież tam się już tak przetarł ten materiał, że, że masakra, ale już jest, zastosowaliśmy właśnie to z chwytaka, z tego, z wózka widłowego, te widły, więc luks materiał. Także do takiej pracki to jak najbardziej napawać, a do, do typowego złomu, do przerzucania złomu nie ma to zna, najmniejszego znaczenia, że to się tam, nie wiem, dwa centymetry zdarło, nie przeszkadza w niczym. Także Ewciu, pozdrawiam Ciebie i wszystkich. Do usłyszenia. Cześć, trzymajcie się.